A gdy się rodzisz, gwiazda się zapala na drgnienie serca. Świat wychodzi z mroku, święci śpiewają na niebieskich dachach i aniołowie tańczą na obłokach. Naj, naj, na, na.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojciech Pachucki. Od 25 lat choruję na zesztywniające zapalenie stawu kręgosłupa. Jest to tak zwana choroba Bechterewa.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajduję się w piwnicy pod Baranami. Bardzo się cieszę, bo nigdy nie myślałam, że kiedykolwiek tutaj się znajdę, dlatego że jest to marzenie wielu chorych, którzy walczą o życie, którzy są chorzy na nieuleczalne choroby, żeby móc walczyć o swoje życie ze wspaniałymi artystami w piwnicy pod Baranami w Krakowie.
Ma 75 lat i nie chciałaby się już nigdy przeprowadzać. Wojtka urodziła w kuchni i w kuchni już pozostał, bo kuchnia była największa, większa od pokoju i łazienki. A potem wybuchła wojna. I musieli uciekać, bo przyszli Niemcy, a Rumian się ich bał.
Zasada jest bardzo prosta, czas goni, mamy coś niesamowitego, mianowicie jest z nami pani Katarzyna Grochola.
Jest naprawdę tutaj, jest tutaj, hurra!
Szukam, gdzieś szukam wzrokiem. Jest ta ukryta czuprynka na ciemnym tle, nie widać, jest.
Kasiu, to prawdziwa, prawdziwa, proszę o brawa.
Prawdziwa. Proszę Państwa, to jest ta prawdziwa pani Katarzyna. Dostaliśmy 10 zestawów z dzieł wszystkich, nie wybranych, ale wszystkich. Dobrze mówię? Tak. Pierwszy i drugi tom, reszta nastąpi niedługo. Teraz śpiewaj, a ja wrócę.
To jest jedyna książka, którą podpisałem w ten sposób, że to jest... No, tam Marek Pigany, nie? Piwnica pod Baranami, 26 stycznia 2016 i to jest jedna jedyna na świecie. Tak podpisana oczywiście. Więc to nasz dobry cel. Chodź, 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 licytować to, no.
Ale śpiewaj, potem wrócę.
Ja nie będę śpiewał, już nie chcą już. No. Zmęczeni.
Czy pamiętasz jeszcze siebie z naszych dawnych dni, gdy młodszy był świat? Czy pamiętasz o marzeniach, te rozmowy aż do świtu chwile, gdy życie miało smak?
Jest to dla mnie ogromna szansa, ogromna szansa na to, aby zapłacić przynajmniej część pieniążków za leczenie i jeżeli nie wyzdrowieć, to przynajmniej przedłużyć swoje życie. Dziękuję bardzo serdecznie.
Czyżby z dawnych marzeń okrutnie zakpił los i już nie wierzysz prawie w nic?
Dziękuję Państwu za przybycie na ten koncert. Dziękuję Państwu bardzo za to, że chcą Państwo wesprzeć mnie i moją koleżankę Magdę, która też jest w potrzebie.
Może właśnie przyszła chwila, by rozmawiać z sobą częściej bez kłamstw i rozdrapywania ran.
Bardzo, bardzo dziękuję za każdą złotówkę ofiarowaną, która przybliża mnie do normalnego życia.
Może to nie wszystko jeszcze, może nie za późno będzie, by wreszcie stracony złapać czas. Czemu ciągle wierzysz w ten cały wokół kłam?
Dobrze. 100 po raz pierwszy, 100 po raz drugi, uśmiechy na twarzy. 100 po raz trzeci. Wskakuj, siostro. Proszę Państwa, uwaga, robimy zdjęcia tylko i wyłącznie. Robi zdjęcia aparat osoby, która wylicytowała. O, nie, a je, dobrze, dziewczyna, jest dobrze.
Ale piękne, wyglądam lepiej jak normalnie.
No, czeski film.
Jaki to filtr!
Co z nami będzie za oknem świt?
Tak nam dobrze mogło być. Gdy ciebie zabraknie i ziemia rozstąpi się w nicości trwa, ty kiedyś odejdziesz, nas już nie będzie i siebie nie znajdziesz też. Zatańcz ze mną jeszcze raz.
Zemsta, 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 esencjonalna chwała gęsta, zemsta, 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 rozkosz, dla której warto żyć, ta niebanalna i nieczęsta.
Teraz w każdym pubie piwo Irlandia i kwitnie jak kwitła tu inteligencja. Raczej brak tu pionów, raczej turbulencja.
Choćby się zatrząsł dom, nie załamujmy rąk, przełknijmy gorycz, zwalczmy upiory, które w nas samych tkwią. Choćby się zatrząsł dom, nie załamujmy rąk, przełknijmy gorycz, zwalczmy upiory, które w nas samych tkwią.
Bo konie te, to konie jeźdźców apokalipsy. Dzielę się słabościami, dzielę się słabościami. Odwaga i lęk na pół dzielą mnie. Niech nam nie mówią, że najważniejsze są dni, które już za nami. Choć wokół wszystko się zmienia, czas w nas zostaje, czas woła. Ważne co było, ważne co jest, ważne co będzie.
Wybacz sobie niepoliczone kropki biedronek, ptaki bez nazwy, Obojętne drzewa w lesie.
Powietrze nie drgnie. Noce w szpitalu są najgorsze. Popatrz, nawet nie zauważyłam, że umarła. Całą noc nie zmrużyłam oka, cały czas oddychała, mówię panu. Albo całą noc nie zmrużyłam oka, tak wyła. Mówiłam, środki by jej jakie dali, ale nie dali, żeby to człowiek jak zwierzę wdychał. I ulga, że to nie ona, że to nie po nią przyszła wczoraj, to po kogo innego. Dzięki ci, Panie. Więc jak ja będę umierać? Cicho i niepostrzeżenie? Nikt nie zauważy, czy będę wyć z bólu i o niczym nie myśleć, tylko żeby to się nareszcie skończyło? Jak po mnie przyjdziesz? Jak motyl nocny, cichutko otrzesz się o twarz, sypniesz puszkiem ze skrzydeł, ale ćmy nie latają bezszelestnie w szpitalnej ciszy. Pamiętam po operacji cisza i tylko ćma, duża, ciemna, trupia główka, rzadka ćma, dotykała mnie leciutko w policzek i w czoło i suchy, delikatny trzepot skrzydeł. To ty byłaś tak delikatna, bo już wiadomo, że te zastrzyki nie pomogą. Chciałam Państwu powiedzieć, że jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy zastrzyki mogą jeszcze komuś pomóc. Więc pomóżmy. Dziękuję bardzo.
A taki biznesmen, słuchajcie, taki biznesmen szkocki wyjechał na delegację i dostaje od swojego asystenta taki telegram. Wczoraj zdechł pana ukochany kotek. On się wściekł. Co za telegramy takie mi wysyłać? Co telegramy wysyłać? Wraca, zaczyna go opieprzać. Trzeba przygotować. No, kotek na przykład. Pierwszy telegram. Kotek wlazł na dach, nie może zejść. Później tam, no niestety, nie, spadł z tego dachu, walczy o życie. Później tak powolutku przygotował się, prawda, niestety odszedł, prawda. Rozumiesz, kretynie? No jasne, no. Wyjeżdża następną delegację, dostaje telegram. Wczoraj pana kochana mamusia wlazła na dach. Demol. Ubiorę na łeb czarną czapę i pojadę do miasta Anapę. Na plaży tam legnę jak pień, by smażyć swój pysk cały dzień. Na plaży tam legnę jak pień, by smażyć swój pysk cały dzień.